Cześć, dzisiaj na filmie pokażę Wam, jak otworzyć kartę od Renault. To jest akurat karta od Renault Megane. Wygląda identycznie jak w Dacia Duster. Mamy tylko inne logo. Aby otworzyć kartę, przesuwamy do góry klapkę i naszym oczom ukazuje się wnętrze, gdzie mam zapasowy kluczyk, a pod tą klapką, którą trzeba część podważyć, naszym oczom ukazuje się bateria. Jest to typ baterii CR2032H. Tak to się prezentuje. Aby złożyć pilot, przesuwamy klapkę w górę, pilot jest ponownie złożony. Także to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Na razie, cześć, pozdrawiam.